Más despacio, más despacio.
Wolniej, ostrożnie. Nie.
¿Es monísimo o no? Y un chollazo.
Niezłe, co?
Y céntrico.
W dobrej cenie i blisko centrum.
Pues hay movimiento aquí al lado.
Jakieś wieści? Coś się ruszyło, znaleźli nową lokatorkę.
Lo ha vuelto a alquilar.
Jutro się wyniesie.
Esta mañana día.
Zobaczysz.
¿Hola?
Halo?
¿Quién eres?
Soy tu vecino.
Kim jesteś? Twoim sąsiadem.
Tenemos un grave problema de insonorización entre los dos apartamentos.
Mamy poważny problem z hałasem w mieszkaniach.
Uno de los dos tendrá que marcharse.
Któreś z nas musi odejść.
No me pienso ir.
Nie wyniosę się.
Eso ya lo veremos.
To się jeszcze zobaczy, sąsiadko.
Vecina.
Dość.
Claro, por eso el piso estaba tan barato.
Dlatego zaśpiewali tak mało za czynsz.
Ya me extrañaba a mí.
A mí no se me da muy bien la gente.
Nie dogaduję się z ludźmi, ale teraz jest miło.
En cambio, hablar así está bien, ¿no?
Sí.
Tak.
Soy alto, moreno, azules.
Wysoki, ciemne włosy, oczy niebieskie.
Claro, ¿verdad?
Dziwny jest, nawet bardzo dziwny. Toast?
Estás en tu casa.
Jesteś u siebie? Nie. U ciebie.
Estoy en la tuya.
¿Y esto?
Co to?
Pues que he conocido a alguien.
Poznałam kogoś.
¿Y dónde está?
Gdzie jest?
Tienes una voz muy bonita.
Masz ładny głos.
Me gustaría escuchar tu canción.
Zaśpiewaj swój kawałek.